Miejsce czwarte, duety 16+. Paulina Szajda, Joanna Nowak. Miejsce czwarte, brawo. Stańcie sobie tam elegancko, będzie dla was dyplom. Miejsce trzecie. Milana Pujlo i Olena Harasimenko. Brawo, brawo. Miejsce drugie. Marysia Hiszpańska i Aleksander Wydra. I co tym idzie miejsce pierwsze? Magda Sakowska i Izabela Grenda. Zapraszam jury, jak jest. O. Będzie zdjęcie, zapraszamy do zdjęcia. Czy jest miejsce trzecie? Czyli Milana i Olena z Gdańska. Czy jest Milana i Olena z Gdańska? Nie ma. No niestety. Milena i Olana z Gdańska pojechały do Gdańska. Jest Milena i Olana z Gdańska? Nie ma Mileny i Olany z Gdańska. Życie. Wyślemy wam to pocztą. Zapraszamy do foty, organizację, jury. Super. Dziewczyny, stańcie sobie bliżej tutaj, tak daleko jesteście. Jury do zdjęcia, zapraszamy zdjęcie, Kasia zdjęcie. Zdjęcie, ujęcie, przedsięwzięcie. Uwaga. 3, 2, 1. Kto to robi foty? Proszę bardzo. I mamy to. I teraz duety 12-15. Wyróżnienie trafia do Ewy Matuszak i Hani Skórskiej. Miejsce szóste. Oliwia Bukowska, Karolina Bukowska. Miejsce piąte. Maja Brzoskowska i Amelia Formela. Miejsce czwarte. Alicja Lipińska i Filip Pietrzak. Miejsce trzecie. Patrycja Gajosz i Hania Sielska. Miejsce drugie. Lena Gańska, Marysia Walatek. I miejsce pierwsze goes to Kościerzyna. Iga Bert i Wiktoria Cybula. Ale miejsce pierwsze, drugie, trzecie na podium. Przypominam, drugie 127, trzecie 127, drugie 125, pierwsze 123.
I zapraszamy do zdjęć. It's a time for photo. It's a photo time. Okej. I teraz ex aequo miejsce piąto-ósme. Zofia Lampert, Mikołaj Krawczuk, Wiktoria Dąbrowska i ktoś jeszcze. I Wiktoria Dąbrowska dwa razy? Podejrzane. Weronika Dąbrowska też? A tu są dwie Wiktorie. Złożyłem dwie Wiktorie i mam W. No to Wiktoria Weronika. Jest Wiktoria Weronika? A Weronika Wiktoria jest? Dobrze. A Mikołaj Krawczuk i Zofia Lampert? No, ex aequo piąto-ósme. Tak, bo to jest piąto-ósme miejsce, bo po co to już które, które? Czwarte miejsce Matylda PK. Trzecie miejsce Marcin Kiel. Marcin, wskakuj na podium. Słuchajcie, w 16+ za miejsce drugie i pierwsze jest specjalna nagroda. Zaraz o niej function powiemy, więc delikatnie ciszej muzę. Drugie miejsce Poli, a pierwsze miejsce Agata Wachowska. A o nagrodzie powie co nieco więcej organizatorka dzisiejszego wydarzenia, czyli Kasia.
Kochani, za drugie miejsce Paulina zdobywa kurs kitesurfingu w Chałupach od kite.pl. <laughs> Gratulacje. Kochani, za pierwsze miejsce jest semestr nauki języka angielskiego w British School. Gratulacje!
I teraz przerwa do godziny 16, ale wielkie brawa raz jeszcze dla wszystkich uczestników. I po przerwie wracamy na blok C. A w bloku C następujące atrakcje.
Formacje debiuty, formacje 12-15, formacje mini formacje, formacje 16+ i mini formacje 16+. Wielkie brawa. Dzięki DJ Function. I mamy to. Tutaj sytuacja się udała. Bardzo serdecznie dziękujemy i widzimy się niebawem.